Nagrywa się już?
Ej, pokaż, czekaj tutaj.
Ustaw to.
Czekaj, to trzeba tutaj, lewo.
Tu trzeba kliknąć najpierw. Dobra, jest, już działa.
O, tutaj, no. Mikrofon.
Jest, dobra. Cześć, z tej strony Staszek, znany również w niektórych środowiskach jako Dominator.
I Andrzej, co? Jaki dominator?
Ha, nie mówiłem ci. W 93 na IRCU miałem taką ksywę Dominator 12389. Za młody jesteś, żeby znać te akcje w Pentagonie, pierwsze ataki. Zgadnij, kto za tym stał.
IRC, Pentagon. O kurczę. Jesteś człowiekiem o wielu twarzach. Dobra, ale nie o tym chyba, nie? Będziemy dzisiaj mówić. Chcielibyśmy was zaprosić na prawdziwe, dobrze zrobione Q&A. Tak, wiemy, jak to robić, no bo słuchajcie, ja za granicą uczyłem się, jak robić webinary, manufaktura webinarów i po prostu pokażemy, no, jak to się robi.
I zrobimy to porządnie, tak jak się robi, na poziomie to będzie zrobione, nie to co ci wszyscy tam ściemniacze.
Dokładnie. Działa? No.
Więc zapraszamy Was 10 sierpnia o godzinie 20 na Q&A ze Stanisławem Dominatorem.
I Andrzejem.
Tak, w deskrypcji macie link do formularza, gdzie możecie zadawać nam pytania i tylko trudne technicznie i wymagające pytania i tylko poważne pytania. Żadnych śmieszków.
Najlepiej dużo o mikroserwisach, to jest akurat moja domena, ja się na tym znam.
I zero o value objectach, bo to nie działa.
Nie działa, bez sensu. Zresztą o tym już oni gadali, więc to tam będziemy jeszcze. No dobra.
No, to widzimy się w poniedziałek i pokażemy wam, jak to się robi.
Czekaj, tutaj jeszcze. O.
A jak to się teraz zapisuje? A zepsułeś.
Nie no, działa. Tutaj, kliknij tutaj.
Działa? Dobra, już.